On to otworzy teraz, nie? My God. My God! My God! Nie! No!
Found ye.
No, siemanko, uszanowanko! Z tej strony Tomi and welcome to Jeff the Killer! Dokładnie, moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do horrorków. Znacie Granny, prawda? To taka kobieta, która chodzi w takiej białej płachcie z takim baseballem i próbuje nas uderzyć, bo my musimy uciec z jej domu, bo nas porwała. Jeff the Killer, czyli chyba jej syn, zrobił teraz z nami to samo. Gierka bardzo podobna do Granny, też musimy znaleźć kluczyki i uciekać, bo jak nie, to... Jeff! Jeff, zostaw mnie! Jeff, nie! Ała! Ała! Moi drodzy, jeżeli chcecie więcej horrorków, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale. Lecimy z tym,
O juniorku, w końcu krzykator pospolity, tylko moje uszy od twoich krzyków mnie bolą lol.
Dobra, lecimy. Co jest grane? Patrz. Co to jest za cutscenka w ogóle, ej? Tak sobie chrapiemy tutaj. Chrapu, chrapu. A, ale to czekaj, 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 bo to jest chyba nasz dom, nie? I teraz co, Jeff the Killer do nas przyjdzie? Ja, przyszedł, patrz. A to. O, otworzył sobie okienko. <laughs> Ściąga nam kołdrę. Co? Co jest grane? A okno się albo otworzyło, albo on sam otworzył, nie? Trochę się trzeba przeciągnąć. Co? Co jest grane? Czemu się okno otworzyło? Zamknę to okno. Idę dalej spać. My gramy jako taki starszy pan, nie? Pan znowu się drzwi otworzyło, znaczy okno się otworzyło. Kurde, to jest grane. Znowu zamknął. Znowu otworzył. <gasps> No, Jeff the Killer. Leave me alone. Leave me alone. Ej, boi się. On się normalnie boi, bo jego oczka wyskoczyło. On jest fajnie tutaj w kapturze. Nie umie założyć kapturosława, bo mam słuchawki. Ciii. Ciii.
I tak zwany jumpscare, no ale to co, to on nas teraz też porwał jak Granny? No chyba tak, nie? Jeff the Beep! Ja tyle słów już powiedziałem złych, ale to wideo było w 320p, nie? Tam nic nie było widać. No i co jesteśmy, ja? Dalej jest cutscenka. No jaka ta cutscenka długa będzie, ty no. A że w szafie jestem. A, jestem... A bo on nas... No on nas musiał porwać. On nas porwał. No i jesteśmy w jakimś lokerze, widzicie? Takim szkolnym. School locker tak zwany. Ja muszę uciec, nie? On jest creepy. Hiding in the closet until Jeff gets old. Not a bad idea, right? Ukrywając się w lokerze, zanim Jeff się stanie starszy. But every second counts, ale każda sekunda się liczy. Tap on the screen, no jak? Nie działa. <laughs> Nie działa, bo to co, ta gra też jest na komórkę, czy co? Wydaje mi się, że ja, nie? <laughs> A my teraz gdzieś z nim jedziemy. A, i uciekłem sobie normalnie z auta, czy co? No ale on nas tak czy siak złapie, nie? Jesteśmy w lesie teraz gdzieś znowu. On zaś tutaj przy... Teraz to jest cutscenka wzięta z Granny, nie? Że idziemy przez las i on nas za chwileczkę znowu pewnie złapie i nas schowa do budynku pewnie, bo nie wierzę, że nie. Ale że też on nie No widzisz, no i odgłos jest i za chwileczkę się pojawi Jeff the Killer. Na dachu jest. Na dachu, na drzewie, co ja gadam, na dachu, ty. Mam cię! Serce nie wytrzyma za chwileczkę. Tupu, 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 tupu. Fajny beat by był, nie? Dobra, jesteśmy znowu w tym lokerze, nie? Ja nie wytrzymam psychicznie, stary, o co chodzi? Yo, where did I get to? Gdzie on mnie zabrał? O, <laughs> mogę się już... O! Hatch is closed. You need a screwdriver. Okej. Ale tu jest tak ciemno, że ja nic nie widzę, nie? Jest tu jakaś latarka, czy coś takiego. Tin can. Drop. Co tu jest? Tu nic nie mogę zrobić. Ja nie chcę za bardzo... A, i tutaj się mogę... <laughs> To są odgłosy przecież z tego. Z pani Teodor. Pani Teodor miała takie odgłosy. Aha, I need to get out of here. No, a ja patrz. O, okej. We need to make a noise and hide. No ale <laughs> to Jeff the Killer jest taki głupi? He's here. Jeff peeks through the crack. As long as his gaze is on you, the gray school will fill up. Duck down to get out of sight. Don't let the school fill up, otherwise he will open the door. A, okej, czyli to na takiej zasadzie działa.
Ale chłop jest głupi, nie? Bo widzi, że tu jest tylko locker, nie? I zostawił drzwi otwarte, no nie wytrzymam psychicznie, ty, to o co chodzi z tą gierką, nie? On poszedł gdzieś tam do ubikacji chyba. Dobra, co my tutaj mamy ciekawego? Czekaj, tu się można ukrywać. Już widzę to. Fuse box. Znaczy fuse. On gdzieś tu idzie, bo widzę. Dobra, idziemy. Tu jest wyjście, już widzę. Mówiłem ci, że tu był, nie? Dobra, zamykaj te drzwi tu. Co my tu mamy ciekawego? Co my tu ciekawego mamy, ty? Tu nic nie ma, ej. On tu idzie chyba. Leci. Leci, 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 patrz go! On to otworzy teraz, nie? No nie mogę, no jak to? Go to sleep, bed, Jeff!
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really
A little too close, day two! Dobra, ale on już drzwi otworzył, no co jest grane? On już gdzieś tam łazi, ty! I need a screwdriver. Patrz, i znowu jest to. Aha, i to jest. Aha! Basement key. Okej. My God. <laughs> Chłop nie wie, co jest grane w ogóle. Dobra, idzie tu. Oh my God. Idź stąd. Idź stąd, ziom stary, idź stąd. Co za chłop, nie? Dobra, co my tutaj mamy ciekawego? Bo mi się tutaj w ogóle nic nie podświetla, nie? Już. Ja nie wiem w ogóle, jakie ja przedmioty mam zabrać, a które nie. Jeszcze tam gdzieś wyżej można wejść. Okej, tutaj też potrzebuję screwdrivera. Co to jest? Co to było? Co to było? On tu gdzieś jest, nie? Stary, on tu gdzieś jest. Ja się boję, że w ogóle że za chwileczkę, ale że za chwileczkę wyłączę ten dźwięk tutaj, bo mi myszka wyszła poza ekran. Tutaj też pierdzą te fotele i wszystko. On teraz się na mnie nie patrzy, on teraz się tam gdzieś patrzy, bo to tam pierdło, nie?
Dobra, wypadł. Dobra, on poszedł na górę, nie? Idziemy sobie, wiecie gdzie? Pójdziemy sobie teraz tu, bo ja nie wiem w ogóle, gdzie ten fuse mam dać teraz, nie? No tu jest wyjście. I need to wire cutters to cut the wires. Okej. O, kibelek. Ale w każdym pomieszczeniu jest do ukrycia się to, nie? Widzisz? The bathroom smells of something sharp chemical. Czy on mnie teraz tu zauważy?
Forget your salvation. I'm already cleaned up.
On tu gdzieś jest, nie? I need a hammer to break the boards.
The sweeter my victory.
On poszedł chyba na górę, nie? The elevator is out of order, no power. Oh my god! Ja nie wiem, gdzie on jest. Teraz chyba idzie na górę, nie? Nie, on jest na dole, dobra. Help! O, jeszcze wyżej można iść? Tu wszystko można otwierać, ty patrz. Ja nie wytrzymam psychicznie, tu jakieś serce. Oh my god. Tu coś jest potrzebne. Tutaj są wszędzie klucze potrzebne! My god. My god! My god! Nie! Ah! On nie wie, że ja tu jestem, nie? Jaki chłop, on nie wie, że ja tu jestem. Ty normalnie przed nim teraz uciekam, on nie wie, że ja tu jestem. Poszedł, ty normalnie dał mi spokój. O, jest kluczosław. Kurde, ale ja muszę coś dropnąć. I need a hammer to break the boards. Ja nie wytrzymam psychicznie, nie? Dobra, chłop leci, nie? Tu było tylko i wyłącznie jedno pomieszczenie, jeden locker i on w ogóle nie wie, że ja tu jestem, nie? No co za chłop w ogóle, nie? Dobra, bo ja mam jakiś kluczyk. On w ogóle też tam ma jakiś kluczyk, stary. Jego trzeba jakoś, ja nie wiem, co z nim trzeba zrobić. To? I need a purple key. A jaki ja mam? No przecież tu jest niebieski chyba. Tutaj w ogóle też są jakieś coiny, co to jest? Crushed can. Kurde, nie wytrzymam psychicznie, nie? On tu przyjdzie? Nie, nie, on teraz sobie tam będzie stał. No dobra. Mamy chyba niebieski kluczyk, tak mi się... No tam było wcześniej napisane blue key, nie?
On wie, że ja tu jestem? On jest za głupi na to, nie? My God! My God! Oh my God! Czy on czasem nie wie, gdzie ja jestem, a czasami nie wie, co? Day 3! Mamy w ogóle 6 dni w tej gierce. Nie mamy 5, tylko 6 dni. I znowu się budzimy. Zaraz się wsadził do piwnicy, nie? A tu już chyba będzie nie, no zamknięte jest. Ale tu coś gdzieś mi się świeciło chyba. Tu gdzieś coś mi się świeciło chyba. Aha, zaś muszę tą puszkę wziąć. I znowu go striksować na ten sam triksol, nie? Chłop w ogóle znowu nie wie, że ja jestem w lokerze, nie? Ja myślałem w ogóle, że Jeff the Killer ma troszeczkę pojęcie na temat swojego życia, ale tak nie za bardzo chyba, nie? Muszę iść na górę, tam gdzieś niebieski kluczyk otworzyłem. Gdzie on teraz pójdzie? On idzie na górę, nie? On tu stoi. Kurde, nie mogę wytrzymać z nim psychicznie. Poszedł. Poszedł na górę. My God! Dobra, tu idzie. My. Dobra, możemy tu na spokojnie biegać. I co dalej, nie? Tu gdzieś coś otworzyłem. Gdzie to było? Tu. Kurde, tu jest tyle pomieszczeń, stary. Dobra, jestem w jakiejś kuchni. Wydaje mi się, że on tutaj chyba nie... Fuse kolejny. Wydaje mi się, że on tutaj nie może wejść. There is no water here. Ale to będzie rozbudowana gierka, nie? Tu gdzieś... Patrz, tu jest fuse chyba, nie? I need three electrical coś tam. Kapibary. Tu? Kapibary potrzebuję. Co? Tu nic nie ma. Tu jest światełko. A to nie są potrzebne przypadkiem te fuse boxy tutaj? Daj nam tego fuse boxa. Tu? O, no widzisz! No to jest to! No to czemu tutaj się nazywa... Tu jest ta puszka. W ogóle tu też można wejść jeszcze. I na górę gdzieś można iść? O!
Właź! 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 Co jest grane? On tu jest? On nie umie chodzić po drabinie, ty. Jaki obesrołek. O! Aha, i tu jest potrzebny ten, nie? Nie wyłączyłem nic, nie, nic nie wyłączyłem. No i tutaj są te fuse boxy potrzebne. Dobra, złaź na dół. To jest bez sensu, że nie, animacji nie ma. Właź na górę! O, udało się.
I
Patrz! <laughs> On tu nie umie wejść, biedny! Jaki obesrołek. Dobra, poszedł sobie, bo ja wystarczy, że kliknę E i już się tutaj teleportuję, że tak powiem. Dobra, on poszedł gdzieś tam. Ja muszę teraz te fuse boxy tu wsadzić. Mam nadzieję, że nic nie pierdnie. Dobra, nic nie pierdzi. Mamy tutaj kolejny fuse box. Nie wiem, dlaczego to się nazywało elektry coś tam, ale weźmy tutaj kolejnego fuse boxa. On chyba tu idzie, nie? Nie, on jest na dole. Dobra, on jest na dole, on jest na dole. Dobra, i co teraz mamy? Patrz. O, załączyłem. I teraz trzeba chyba na spokojnie pójść sobie do góry. Patrz. Dawaj, let's go. Pójść sobie do góry i tutaj już chyba będzie otwarte, nie? No bo mamy prąd, patrz. On. It's open! I wszystko. Dziękuję, gratuluję. Kolejny kluczyk. Purple key. Dobra, ja wiem, gdzie jest purple key. Tutaj można na spokojnie uciec jakby co przed nim, także jest spoko. No nie! Kurde no! Co za chłop! Ty, day 4, jeszcze mamy 3 dni. I zaś muszę tą puszką rzucić, naprawdę on się nabiera cały czas na to samo, nie? Dobra, rzucaj. Ale otwórz to najpierw. Jeść! Jeść chcę, halo! Jeść chcę! Bo teraz muszę zrobić tak. Teraz zrobię tak. I haja jak ninja, stary, nie? On w ogóle nie wie, on ma tyle IQ. Nie tu, ja mam też mało IQ. On ma tyle IQ, stary, że on nie wie w ogóle, gdzie ma iść, nie? Dobra, dawaj mi tutaj purple key. I co my tutaj mamy? Co tu jest napisane? He's here, Jeff, not a myth. The room reeks of blood. The walls scream with voices that aren't mine. The light flickers in his eyes, emptiness. He asks questions, cuts me when I stay silent. No key, he lied. I hear footsteps. Three knocks, forget. Kurde, znowu źle biegnę, ja mam mało IQ. Tu, nie? Tu pójdziemy i co dalej, stary? Co tu jest fajnego? Tu się otwierać nie da. Co to było? No ale tu się nie da ukryć nigdzie.
A co tu jest? O! Patrz! Tajemnicze przejście. Co to jest? A piece of music paper. Czy on będzie wiedział, że ja tu jestem? No chyba nie. Wydaje mi się, że tutaj na spokojnie się mogę ukryć, żeby on nie wiedział, że ja tu jestem, nie?
Your screams will be my music.
C5D6 tu jest w ogóle napisane. Czy tam G5D6. Co to jest? O nie! I need the key to the attic. Ale co ja mam teraz zrobić z tym music note? O! Aha! Oj, na trzecie piętro jedziemy, patrz! Bo ja zapomniałem, że ja prąd tutaj ogarnąłem teraz. Ale to co? To on teraz wtedy nie przyjdzie? Bo jestem w jakimś miejscu, stary, gdzie on nie ma dostępu chyba, patrz. Widziałeś? Reference. Ja mogę tutaj, stary, robić... Patrz, larmo, nie? I on nie wie w ogóle, że ja tu jestem. Dobra, tu nic nie ma. Tu wszystko otwarte.
<laughs> Found you.
Jak mnie znalazłeś? Nie znalazłeś mnie. Ej, to się nie da otworzyć, patrz. Czyli tu jest chyba jakiś kluczyk potrzebny, czy nie? Widzisz? Patrz. Tu. Tu mam jakiś... O! Co tu jest? Nic mi się nie pokazuje, ty, patrz. Dobra, dawaj mi teraz... Nie ma drugiego piętra. Czyli jak ja zjadę na dół, to on na bank będzie w tej windzie, patrz.
All I want is to enjoy you.
Nie, tu gdzieś był. No dobra, ale co ja mam z tym reference teraz zrobić? Jakie to jest głośne, stary. Najgorsze jest to, że ja przez ten reference teraz nic nie widzę. A tu jest Jeffrey Adam Woods, diagnozy, simple schizophrenia, pathological aggression, paranoia, observation, the patient exhibited extremely coś tam, the patient repeatedly mentioned the transition, bla bla bla, special note, disappear without a trace, I will return. Wydaje mi się, że ja to muszę wziąć ze sobą, jak już będziemy stąd wychodzić, nie? Bo to jest jakiś taki sekretny wieżak, nie? Coś tam. No dobra, ale mamy music note i co dalej? Bo ja tu już nie wiem, co trzeba zrobić. Tutaj mamy, patrz. Orange key. Tu jest też jeszcze jakiś key. Library key. No i ten najbank to będzie tu potrzebne, tu. Bo nie wierzę, że nie. Jeszcze mamy to, patrz. Crushed can. Spłaszczona puszka. Może gdzieś coś... Mi się wydaje, że coś za obrazami gdzieś może być, wiecie? On tu... Nie! Ja tu siedzę, po prostu siedzę, no! O, coś wziąłem od niego, kluczyk od niego wziąłem, ty! Czyli do niego trzeba jakoś podejść. The last day! O, mam ten klucz, patrz, ale co to jest za klucz? On nawet, jaki on jest głupi, że on mi w ogóle pozwolił zostawić ten klucz, nie? Co to jest za klucz? Patrz, nightstand key! Mi się wydaje, że coś gdzieś za obrazem będzie.
Nara, Jeffix. Może czekaj, bo mamy ten nightstand, mamy ten kluczyk, to być może to będzie ten kluczyk do tego tu, patrz, tu. Tu. No mówiłem ci, że to będzie do tego! Lighter! Po co mi ten lighter, nie? Po co ten lighter teraz tu jest potrzebny? Patrz. Tu nic nie mogę zrobić. Lighter, ale po co jest ten lighter potrzebny? Ja tu mam teraz takie przedmioty, że ja w ogóle nie wiem, gdzie ja jestem, nie? Szkoda, że w ogóle nie da się pojechać na drugie piętro. On tu będzie. Halo, haloperidol. It looks like I'm not the only one. Patrz, czekaj, help? Help me, who was here and what happened? Co tu było i co się stało? No nie wiem, ja potrzebuję przedmioty, stary, no. O, mam hammer! O. Dobra, on tutaj przybiegnie chyba. Teraz muszę... Dobra, mam hammer, w końcu znalazłem hammera, stary. Wiesz, gdzie ja muszę teraz iść? Na sam koniec i tutaj gdzieś mieliśmy... Patrz, tu, nie? Tu gdzieś mieliśmy boardy, patrz. O. Aha! Nie, no super! Lose the game by falling victim to Jeff! No nie, no gdzie ja spadłem? Aha, i co, rzucił mnie znowu do piwnicy, czy co? Wow, ale cutscenka. A nie, jest, przyszedł do nas, no. No.
Beautiful night.
Dobrze, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Jeżeli chcecie więcej Jeff the Killer, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!